To są dwa bardzo porównywalne, używane kilkoletnie kombi klasy wyższej, średniej. Audi C osiem, B M W G trzydzieści jeden. Pytanie, czy takie samochody w ogóle mają sens z podstawowymi czterocylindrowymi silnikami diesla i czy przez przypadek nie jest tak, że przez to, że one są ciężkie, a te motory są relatywnie małe, napęd na cztery koła, te samochody nadmiernie się nie psują.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.
Od razu powiedzmy, jak te wersje się nazywają, bo jest już spory bałagan, jeżeli chodzi o te nowsze generacje Audi A sześć i B M W pięć. Chociaż akurat w przypadku B M-ki tutaj możemy nieźle trafić, bo to jest pięćset dwadzieścia i ma dwulitrowy silnik wysokoprężny, czterocylindrowy, sto dziewięćdziesiąt koni, czterysta niutonometrów. W tym wypadku X-Drive, także napęd na obie osie, ale były też wersje z napędem na tył. To jest jedyna wersja, która miała oprócz ośmiobiegowego Z F-a automatycznego, także skrzynię sześciobiegową manualną, ale było też słabsze B M W, ono też miało dwulitrowy silnik, jest oznaczone jako pięćset osiemnaście diesel. W przypadku Audi oznaczenie czterdzieści T D I no też może być mocno mylące, bo no czterdzieści to prawie jakby miało cztery litry. To nie te czasy, że mamy duże dwunastocylindrowe czy tam dziesięciocylindrowe silniki T D I w Volkswagenie, jesteśmy parę lat później, to jest model wciąż produkowany, to jest silnik podstawowy dwulitrowy, ale nie podstawowa moc, podstawowa moc to jest sto sześćdziesiąt trzy konie, tutaj mamy dwieście cztery, czyli dwieście cztery, sto dziewięćdziesiąt, tyle samo newtonometrów, też napęd na cztery koła, no oczywiście jest to silnik połączony ze skrzynią D S G siedmiobiegową. Jeżeli chodzi o osiągi, to jeden i drugi producent podaje no poniżej ośmiu sekund, B M W podaje siedem osiem w przypadku tej wersji, Audi podaje różnie w zależności od rocznika, ale też no maksymalnie to jest jakieś osiem cztery, więc są to bardzo porównywalne samochody. W przypadku i jednego, i drugiego egzemplarza mamy już takie mikrohybrydy dwanaście V, które trochę pomagają w spalaniu. W B M W da się sp-, da się sprawdzić długoterminowe spalanie. W przypadku tego samochodu ze stu tysięcy kilometrów mamy sześć przecinek zero. Tutaj trochę krótszy okres, ale też sześć przecinek siedem to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra wartość. Pamiętajmy o tym, że to jest cięższy samochód nieco od B M W, ale jeden i drugi ma napęd na cztery koła, także no jest tutaj co napędzać. Zwróćcie uwagę, jak są te silniki ułożone. Oczywiście one są ułożone wzdłużnie, wymaga tego napęd, w tym przypadku cztery na cztery, tutaj ten napęd preferujący tył, ewentualnie napęd R W D. Ma to swoje plusy i minusy. Fajny rozkład masy, ale niestety też minus taki, że rozrząd jest umieszczony od strony skrzyni biegów. Tu jest oczywiście pasek, który trzeba wymieniać co sto dwadzieścia tysięcy kilometrów i sama ta operacja przez to, że ten rozrząd jest z tamtej strony, robi się całkiem droga. W przypadku B M W mamy łańcuch, no ale wiadomo, że ten łańcuch, mimo tego, że producent twierdzi, że on jest bezawaryjny, to tak czy siak myślę, że jakieś dwieście tysięcy, dwieście pięćdziesiąt pewnie trzeba go będzie wymienić, więc jest to bardzo podobny problem jak w przypadku tego samochodu. Wracając jeszcze do Audi.
Zdarzają się jakieś takie typowe rzeczy związane z awariami współczesnych diesli. Może się zdarzyć, że jakiś wtryskiwacz tutaj będzie zawodził, może się zdarzyć, że mamy jakieś drobne wycieki, czasem turbosprężarka może zawieść przy większych przebiegach, wiadomo. Oprócz tego no, trzeba ten silnik, o ten silnik dbać, trzeba lać dobre paliwo, raz na jakiś czas trzeba wyczyścić dolot, bo on się niestety brudzi. No tak to jest całkiem udany i bardzo fajny, oszczędny silnik. Jeżeli chodzi o B M K, no to mamy tu już kolejną generację silnika, on jest oznaczony jako B, to nie jest N. To jest silnik, który ma dobrą opinię jak na razie, nie ma jakichś dużych problemów, jeżeli chodzi o awaryjność, zarówno tej dwulitrówki, jak i trzylitrówki. W przypadku trzylitrówek zdarzały się jakieś problemy na początku produkcji, B M W wymieniło parę silników. No, w przypadku generalnie tych diesli to myślę, że największym problemem jest E G R. Wszyscy pewnie o tych aferach słyszeliście, że B M ki płonęły. Była akcja serwisowa na chłodniczkę E G R-u. Warto sprawdzić, czy konkretny egzemplarz ją ma. Część tych nowych piątek G trzydzieści i G trzydzieści jeden miało ten problem, wcześniej miało, ale można założyć, że większość tych chłodniczek została już wymieniona. Poza tym też, podobnie jak w przypadku Audi, trzeba o ten silnik dbać. Dobrze jest zmieniać olej co dziesięć tysięcy kilometrów, a nie w jakimś long life'ie, czy jak, jak stwierdzi komputer czasem, że co piętnaście dwadzieścia, no bo to bardzo źle wpływa na takie, no co by nie mówić, no jak na wielkość samochodu, relatywnie małe silniki, bo to jest tylko R cztery dwulitrowe. Cóż jeszcze w B M C? No właściwie to samo co w tym samochodzie, czyli skrzynia biegów. Mimo tego, że producent twierdzi, że nie należy wymieniać w tych skrzyniach biegów oleju, no co sześćdziesiąt tysięcy trzeba wymieniać, zarówno w jednym, jak i w drugim samochodzie, niezależnie od skrzyni. Warto też zmieniać olej w układzie napędowym cztery na cztery. Jeżeli podobają Wam się te prestiżowe kombi z dieslami i z napędem na cztery koła, zapraszamy na automarket kropka p l. Pod filmem oczywiście linki do oferty, zarówno jeżeli chodzi o B M W, jak i Audi. Zanim pokażę Wam bagażniki, jeszcze rzecz, która mi się w B M W bardzo podoba. Prawdziwe wydechy. Do tego, mimo tego, że to jest czterocylindrowy diesel, dymi się i z jednego, i z drugiego, bo jechałem z tym samochodem tutaj. W przypadku Audi, no niestety są fejkowe wydechy. I jeszcze jedna rzecz, tego już w najnowszej generacji piątki nie mamy, a było to chyba w większości touringów. Bardzo fajny patent z tym, że można sobie samą szybkę otworzyć i szybko coś wrzucić, szybko coś wyciągnąć. Jak sprawdzić, czy dany model jest premium, czy nie? Trzeba otworzyć klapę bagażnika i zobaczyć, jak wygląda kufer. Materiał wykończeniowy moim zdaniem świadczy o tym, że zdecydowanie jesteśmy w takim, a nie innym segmencie, plus fajne rozwiązania. Od takiego prostego, że roletkę sobie można tutaj schować, po takie nieco bardziej wysublimowane jak możliwość składania kanapy, o, w ten sposób. Tutaj akurat mamy wyciągany hak w tym samochodzie, więc też bardzo fajna rzecz. A tutaj zobaczcie, co mamy pod tym schoweczkiem. Amortyzator. No zdecydowanie jesteśmy w klasie premium. Jeżeli chodzi o wykończenie bagażnika Audi, to on również ma całkiem przyjemny w dotyku materiał, chociaż wydaje mi się, że nieco gorszej jakości niż w przypadku B M W. Od razu powiem pojemność, żeby nie zapomnieć. pięćset sześćdziesiąt pięć litrów, czyli nominalnie pięć litrów więcej, nie ma o czym mówić. Podobnie jak w B M W, tam tego nie pokazywaliśmy, bo roletka była schowana, to Wam chcieliśmy pokazać. Tutaj roleta podnosi się razem z klapą bagażnika, czyli jest to fajne ułatwienie, nie trzeba tego tak jak na przykład w Skodach uderzyć, żeby się schowało.
Rozkładanie kanapy jak najbardziej jest. Bardzo fajnym rozwiązaniem w przypadku bagażnika Audi są te dwie prowadnice. Tu można sobie zamontować system, który rozdziela nam przestrzeń bagażową na dowolne, na dowolne fragmenty. Przy okazji tenże, te elementy tego systemu mają tutaj swoje miejsce. Brakuje nam jedynie pałąka w przypadku tego egzemplarza, ale myślę, że gdzieś tam pewnie jest zawieruszony. Pod tym niezbyt prestiżowym plastikiem mamy dojazdowe koło zapasowe i subwoofer. Pewnie napiszecie nam w komentarzach, że taki system montażowy w bagażniku mógł być też w B M C. Zgadzamy się, on mógł być, ale dosyć rzadko, rzadko występuje. Kiedy patrzymy na ogłoszenia Audi A sześć, to zwykle coś takiego w bagażniku jest, a w momencie, gdy sprawdzamy sobie G trzydzieści jeden, to jest to bardzo, bardzo rzadkie. Zanim opowiemy sobie troszeczkę o tym pięknym wnętrzu, to jeszcze zamknijmy sobie drzwi. Genialne to jest. Od razu słychać, że to jest świetnie wyciszony samochód. No i teraz tak, to jest też ewenement, bo mamy tutaj A sześć, która nie ma S-Line'a. Jak mówimy A sześć, to myślimy, że wszystkie są w S-Line'ie, a ta nie jest i wcale źle to nie wygląda. No przy okazji oczywiście nie brakuje tutaj dobrego wyposażenia, bo mamy na przykład pamięć tych pięknych elektrycznych foteli. Pokazuję tutaj całość, dlatego że w B M C jest dosyć specyficzne elektryczne sterowanie fotelami. Za chwilę Wam to pokażę. No i teraz tak, tutaj mamy starter. Tak troszkę słychać, że to jest mały diesel, ale to słychać tylko i wyłącznie w momencie, kiedy samochód jest odpalany. Tak jak mówiłem, sześć przecinek siedem spalanie, ale nie o tym chciałem mówić we wnętrzu. Bardziej chodzi o to, żeby pokazać, jak to wszystko tutaj wygląda. A jest to samochód, który już w dużej mierze ma ekrany zamiast normalnych fizycznych przycisków. Oczywiście sporo funkcji pozostawiono na zwykłych przyciskach. Proszę bardzo. No ale sporo jest sterowana przez ekrany. Przełożę nasz firmowy bidon, żeby Wam pokazać ten ekran, który najbardziej mnie frapuje, czyli sterowanie klimatyzacją w taki oto sposób. Chyba jest to jedyna rzecz, która mi się w tym samochodzie nie podoba, jeżeli chodzi o wnętrze, no bo ten ekran jest fajnie, ładnie tutaj sobie wpisany. No oczywiście dużo jest tego materiału Piano Black. Tutaj widać, że już go popalcowaliśmy, jak sobie odpalaliśmy z operatorem podgrzewanie foteli, jak tu jechaliśmy. Z fajnych rzeczy, no to zobaczcie, mamy tutaj nie tylko ogrzewanie, ale też wentylowanie foteli. Możemy sobie wybierać tryby jazdy. Przy okazji zobaczmy. Samochód nie ma zawieszenia pneumatycznego. To dobrze, no bo generalnie to zawieszenie pneumatyczne może być drogie w naprawach. Powiedziałem, że tutaj jest Haldex, a w środku mamy napisane Quattro. Tak, rzeczywiście wersje czterocylindrowe są określane jako Quattro, ale jest to generalnie ten sam system, który mamy, no trzeba powiedzieć, w plebejskich Volkswagenach, tylko warto pamiętać, że on działa całkiem, całkiem dobrze. Tam do pięćdziesięciu procent z tego co pamiętam może być przekazane na tył.
Do tego te nowoczesne Haldexy to takie w nowszych generacji dość szybko działają, więc to w zupełności wystarcza do takiego samochodu. No i teraz tak, elektroniczne zegary, no rzecz, którą można lubić lub nie, ale w przypadku tego samochodu bardzo fajnie wyglądają. One są super czytelne, można sobie wyświetlać różne informacje w środku też, między tymi zegarami. Bardzo fajne rozwiązanie. Sam system ten też całkiem przyjemnie działa, poza tym, że się palcuje. I co ciekawe, jak się czyta fora użytkowników C osiem, to nie słychać o tym, żeby to się wszystko zawieszało. Czasem zdarzają się problemy z jakimiś systemami, czasem zdarza się problem z tym, że to po prostu nie działa, ale są to jakieś bardzo pojedyncze przypadki, nienagminne. To, co myślę jest większym problemem w przypadku tego samochodu, to jest dość drogi serwis. No oczywiście mówimy w przypadku tego konkretnego egzemplarza o aucie za sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, więc no taka naprawa, nie wiem, wymiana jakiegoś dwumasu, na przykład za dziesięć tysięcy w A S O, pewnie można przeoszczędzić tam z dwa trzy tysiące, jak się to zrobi w nieautoryzowanym serwisie, no to nie powinna dziwić w takim samochodzie, no ale jednak trzeba mieć to z tyłu głowy, że mimo tego, że wybraliśmy dwulitróweczkę diesla, to dalej te koszty utrzymania są spore. Oczywiście, że trzylitrówka w przypadku jakichś wymian, jakichś napraw będzie droższa, no ale warto rozważyć, czy nie, czy nie wolelibyśmy mieć jednak trzylitrowego silnika, którego osiągi są lepsze i napęd quattro przy okazji będzie tam już wtedy prawdziwy. Ale generalnie, jeżeli chodzi o awaryjność tego samochodu, nie ma z nim dużych problemów. Zapraszam teraz do wnętrza B M ki. Ten sam test co w Audi. Ach, piękny dźwięk. No i teraz tak, kolejna ciekawostka. Nie mamy tu M-pakietu. Jest to wersja Sportline, o czym informuje nas na przykład ten napis. Ta wersja Sportline to są takie bardzo fajne fotele, one mają genialne trzymanie. Genialne są, no ale sama elektryczna ich regulacja, to tutaj mamy góra-dół, nie mamy przód-tył, przód-tył mamy tam. O, proszę bardzo. Czyli taka elektryczno-manualna jest to regulacja. Zasiądźmy sobie w tym samochodzie. Ależ się wpada w te kubły, bo tak chyba trzeba powiedzieć o tych fotelach. Tutaj mamy zapalanie. Ciekawostką jest ta kierownica ze znaczkiem M, mimo tego, że M pakietu nie mamy. Przy okazji ogrzewana, tego w Audi nie było. No cudownie leży w dłoniach. W ogóle ta pozycja za kierownicą no jest tutaj taka, no, właściwie jak w sportowym samochodzie, coś do czego B M W nas przyzwyczaiło. Podobnie jak to, że ten ekran jest minimalnie bardziej w stronę kierowcy niż pasażera, ale ekran jest niewielki. A większość elementów jest tutaj sterowana pokrętłami, przyciskami. To jest takie B M W, no już nieprodukowane niestety, które jeszcze jest tam przed tą erą takiej ostrej cyfryzacji. To w Audi już właściwie ona jest, w przypadku B M W jeszcze nie ma. No oczywiście mamy system do sterowania komputerem, ale sam ekran jest również dotykowy, także to też jest fajna, fajne rozwiązanie. Gałka zmiany biegów też genialna, bardzo dobrze leży w rękach. No, tryby jazdy można wybierać przyciskami, nie wiem, czy widzicie, co jest na nich napisane. Sport, Comfort i Eco Pro. Fajne rozwiązanie, automatyczny, ręczny.
Taki nie za duży podłokietnik, a właściwie schowek w nim, ale jest tutaj gniazdo U S B. No tutaj troszeczkę można mieć zastrzeżenia, jeżeli chodzi o te cup holdery, bo w momencie, kiedy damy nasz firmowy termosik tutaj, no to troszeczkę mi tutaj zasłania, ale to jest szczegół. Nie za duży schowek przed pasażerem, ale w momencie, kiedy siedzi się w takim wnętrzu, no i ma się taką kierownicę w dłoniach, to ma to nie, niezbyt duże znaczenie. Jeżeli chodzi o awarię, no to czytając fora użytkowników G trzydzieści i G trzydzieści jeden, czyli kombi, sedana i kombi, nie znalazłem zbyt wielu problemów z elektroniką. To jest ciekawostka, ale być może właśnie chodzi o to, że z tej elektroniki to mamy tutaj tylko taki niewielki ekranik. No okej, zdarzają się jakieś drobne zawirowania, jeżeli chodzi o działanie systemów bezpieczeństwa, głównie tych związanych z kamerami czy tam z radarami z przodu, ale one są relatywnie rzadkie. To, co jest typowym problemem tego samochodu, to jest przekładnia kierownica. B M W wymieniało do pewnego momentu na gwarancjach przekładnie kierownicze, zwłaszcza aut z początku produkcji, no ale wiadomo, że one potraciły gwarancję i część użytkowników musiała wymieniać sama te, te mm, przekładnie kierownicze, ale poza tym jakichś dużych problemów, jeżeli chodzi o ten samochód, nie słychać. No oczywiście trzeba też pamiętać, że tak podobnie jak w przypadku Audi, serwis i naprawy tego samochodu no są drogie, czasem nawet prosta wymiana, przez to, że ten silnik jest tak, a nie inaczej ułożony, no może wiązać się z jakimiś sporymi kosztami, ale dalej mówimy o aucie, które jest no właściwie warte sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy złotych, czyli całkiem sporo. Zapraszam teraz do tyłu, zobaczmy, w którym z tych samochodów jest więcej przestrzeni w tylnej części. Zaczynamy niealfabetycznie od B M W. Zawsze mi się piąteczki kojarzyły z niewielką ilością miejsca z tyłu. No i rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o stopy, to jest go tak w sam raz, ale zobaczcie, mimo tego, że wydawało się, że jest tu niewiele miejsca, to ta kanapa jest tak wyprofilowana, ma takie zagłębienie tutaj, do tego są zagłębienia w fotelach, że ja mimo swoich stu osiemdziesięciu ośmiu centymetrów wzrostu i takiego samego osobnika przede mną, bo tam ustawiłem fotel pod siebie, mieszczę się w tym samochodzie bez problemu. Duży plus. Podłokietnik wygląda w ten sposób, jest fajny, z miękkiego materiału, całkiem fajne cup holdery. Dwa gniazda U S B. No, nie mamy tutaj e, ani trójstrefowej, ani czterostrefowej klimatyzacji, mamy tylko nawiewy, ale myślę, że to w zupełności wystarczy do takiego samochodu. No, bardzo, bardzo fajna kanapa, także B M W z tyłu jest super. Sprawdźmy teraz Audi. No i teraz Audi. Od razu widać, że jest więcej miejsca w Audi. Czy jest potwierdzenie tego, jeżeli chodzi o ilość miejsca tutaj moją na kolana, na długość nóg? No tak, no jest, jest przestrzenniej, zwłaszcza jeżeli chodzi o stopy. Te nogi mam tak, bardziej mogę sobie nimi manewrować, ale kanapa nie jest aż tak wyprofilowana jak w B M W. I to wcale nie jest aż taka duża różnica. Na pewno nie jest to różnica, która zdecyduje o tym, który z tych samochodów wybierzecie. Ale jeden i drugi ma dużo miejsca z tyłu. W tym egzemplarzu jest też coś, co również można sobie było do B M ki zamówić. Czterostrefowa klimatyzacja. Bardzo fajna rzecz.
Muszę się wam do czegoś przyznać. Mimo tego, że jako dziecko pochodzę ze Śląska, czyli niemieckie samochody są dla mnie jakby dosyć naturalną rzeczą, zbierałem prospekty B M W, to jak dorosłem, co prawda nigdy w życiu nie miałem żadnego Audi, ale zdecydowanie jestem fanem tej marki. Bardzo mi się podoba to, co e, niemiecki producent robi. No, oczywiście wiadomo, tych ekranów mogłoby być tutaj mniej, ale jak się ruszy tym samochodem, to mimo tego, że mam tutaj czterocylindrowego diesla, mimo tego, że tak naprawdę mam tutaj skrzynię D S G, nawet jeżeli ona się nazywa inaczej, a jednak strasznie mi się ten samochód podoba. To, jak działa tutaj zawieszenie, to jest auto, którym przyjechałem tutaj na te zdjęcia. Mimo tego, że nie ma tutaj zawieszenia pneumatycznego, to jest po prostu bajka. No oczywiście są tu relatywnie małe koła, jak na tego typu samochody. Nie mamy tutaj pakietu S-Line, tak jak mówiliśmy, ale jestem zachwycony tym, jak ten samochód jeździ. Naprawdę. Jeżeli chodzi o zawieszenie, jest super. Wiem, że są takie głosy, że B M W zdecydowanie lepiej się prowadzi, no bo to, ten napęd tam preferuje tył i tak dalej. To jest taki samochód bardziej dla kierowcy, yy, bardziej mnie otacza. Za chwilę sobie do tego B M W wsiądę, zobaczę, jaki będzie przeskok między Audi a B M W. Ale serduszkiem jestem z tym samochodem. To jak po prostu to auto płynie, to jest fenomenalne. Kilkuletni samochód używany, tutaj nawet nie ma jakiejś gigantycznej mocy, no bo przy takiej sporej masie, no tutaj przekraczamy pewnie tonę dziewięćset. Audi to różnie podaje, dlatego mówię pewnie. Podaje od tysiąc osiemset z hak z kawałkiem do tysiąc dziewięćset z kawałkiem, ale pewnie tu jesteśmy bliżej tego tysiąc dziewięćset. To tego kompletnie nie czuć, że ten samochód jest ciężkim, dużym autem. No idealne auto, gdybym miał jechać trasę, to zdecydowanie chcę właśnie tym samochodem. Gdybym miał się do czegoś przyczepić, to może ten układ kierowniczy, no on jest taki troszeczkę tutaj, no czuję, że on jest wirtualny, tak jak te zegary. Trochę tak to trzeba powiedzieć. Ale poza tym bardzo fajne auto, no fotele nie mają trzymania na boki, jest tutaj tak dosyć obszernie, specjalnie o tym mówię, no bo w B M C jest zdecydowanie inaczej. Ale gdybym miał teraz gdzieś pojechać tysiąc kilometrów i to jeszcze bez noclegu, oczywiście nie radzimy tak robić, to wybrałbym ten samochód. Też fajne, no bo to auto jednak się nie zestarzało, to jest wciąż produkowana generacja. Oczywiście był lifting w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale dalej jest to samochód, który kupujecie kilkuletni, wyraźnie tańszy niż nowy, a w dalszym ciągu jeździcie autem, które wciąż jest oferowane. No to jest pewnego rodzaju minus B M-ki w tym momencie. Oczywiście, że jest już nowa generacja. Ona jest oczywiście cięższa, ona jest oczywiście mocniej zelektryfikowana. Tutaj mamy tylko hybrydę dwanaście V, ale oczywiście czterdzieści osiem V też były. Nomen omen gdzieś widziałem, że zdarzyła, zdarzyła się awaria tego akumulatora, który jest w bagażniku tego czterdzieści osiem V i naprawa była całkiem, całkiem Droga, więc pytanie, czy na pewno warto takimi samochodami się e, interesować. No oczywiście była to jednostkowa sytuacja, a jednostkowe awarie zawsze się mogą zdarzyć. Generalnie Audi, ale podobnie jak B M W, jest w tym momencie dość dobrze oceniane, jeżeli chodzi o bezawaryjność. To nie są samochody, których należy się obawiać. Oczywiście warto je sprawdzić. My w Automarkecie te samochody, które oferujemy, mamy dobrze sprawdzone i myślę, że to jest też gwarancja tego, że kupujecie fajne auto, które Wam jeszcze sporo, sporo posłuży, no i nie będziecie musieli wydawać tych wielu tysięcy złotych na naprawy, bo niestety w markach premium to naprawy potrafią tyle kosztować. A teraz zapraszam do B M W. Przy okazji, jak już jesteśmy w B M W, zobaczcie, jak pięknie umiejscowiona jest bateria systemu hybrydowego. Silnik jest do przodu, bateria jest bardziej z tyłu. To wszystko po to, żeby rozkład masy tego auta był idealny. No i tak, to, ach, ten samochód to chce jechać. Mimo tego, że skrzynia jest klasycznym automatem, to bardzo szybko zmienia biegi, bardzo to jest fajne. Nie jestem w żadnym trybie sport, ale już sam fakt, że ta kierownica jest taka gruba, taka mięsista, że ten fotel mnie tak trzyma, ulala. No i oczywiście ten napęd, który preferuje tylną oś, ta przednia jest tutaj dopędzana. Nie tak jak w Audi. Zupełnie inna koncepcja. Koncepcja taka, no, po to, żeby dawać frajdę, mimo tego, że mam sto dziewięćdziesiąt wysokoprężnych koni. No czyli powiedzielibyście, no nic takiego specjalnego jak na B M K, no przecież to są samochody zarówno Audi, które jedzie przed nami, jak B M K, które no mają po... w tych sportowych wersjach, no oczywiście tam to jest tylko kombi, tutaj jest tylko sedan, ale mają po sześćset koni z kawałkiem, no to tam to już w ogóle jest kosmos. Fajnie ta skrzynia działa, fajnie sobie redukuje, redukuje jak zwalniam. To jest też pewnie wpływ tego, że odzyskuję energię, ale dobrze ten samochód jeździ, no trzeba to powiedzieć. Tam mi się podobało zawieszenie, a tutaj podoba mi się ta całość, to jak ten samochód jest usportowiony. No, to jest to pytanie, które sobie zadaliśmy na początku tego materiału, czy to w ogóle ma sens? czterdzieści T D I brzmi mocarnie, no ale to nie jest mocarna jednostka napędowa w tym Audi. pięćset dwadzieścia diesel, no już nie brzmi tak mocarnie, a z drugiej strony całkiem sporo sportu w tym samochodzie dalej można odnaleźć. Ale tak, zawieszenie jest zdecydowanie sztywniejsze. Nie spojrzałem na koła, wydaje mi się, że to jest troszeczkę większe koło niż w przypadku Audi, ale dalej jest to samochód zdecydowanie inaczej skonfigurowany niż Audi. Ostrzeżenie jakiejś prędkości jest tutaj włączone, nie wiadomo po co, ale powiem wam tak, no bo trzeba jakieś podsumowanie zrobić. Te samochody są bardzo porównywalne, a zarazem mają zupełnie inny charakter, ale są podobnie trwałe, więc jeżeli zastanawiacie się nad kilkuletnim tego typu autem, no to właściwie możecie sobie niemalże w ciemno wybrać albo jedno, albo drugie. Oczywiście po sprawdzeniu odpowiednim tych samochodów wcześniej, ale nie musicie obawiać tego, że któreś będzie nadmiernie się psuło, więc tak naprawdę zostaje to, czego oczekujecie. No, Ja generalnie wolałbym Audi, jeżeli miałbym mieć taką spokojną wersję około dwustukonną, wysokoprężną, która ma mało palić, z tym napędem na cztery koła, to myślę, że tamten samochód bardziej do mnie przemawia. No a gdybym chciał sobie troszeczkę zaszaleć, a dalej mieć w miarę oszczędne auto, no to B M K, ale chyba B M K wybrałbym jednak z trzylitrowym dieslem. Jeszcze za chwileczkę spróbujemy się troszeczkę rozpędzić tym autem, ale myślę, że to tutaj przydałaby się R sześć, zdecydowanie. Tam wiadomo V-ki, tutaj B M W to wiadomo R-ki. Bardzo mało jest w motoryzacji już rzędowych silników sześciocylindrowych, więc to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. No i teraz tak, trochę ruchu miejskiego, trochę można tym samochodem przyspieszyć wreszcie. Ładnie się odpycha. Niesamowite jest to, że czterocylindrowy diesel zarówno w Audi, jak i w B M W dają radę. No, coś wspaniałego. Można mieć auto, które jest oszczędne. No, nie można powiedzieć tanie w serwisie, bo w momencie, kiedy coś trzeba będzie wymienić, to tak do końca tanio nie będzie. Ale takie, które, no ojej, też ma fa-, ach, jakie zawieszenie, no to jest samochód na zakręty, tak. Oczywiście chciałbym, żeby to wspomaganie troszeczkę mniej działało, mówię o kierownicy oczywiście, ale tak, no. Tak jak tam podobał mi się komfort, tak tu podają, podobają mi się właściwości jezdne. To jest trudny wybór, czy Audi, czy B M W. No, zwykle takie samochody wybiera się, no, jak się jest fanem Audi, to się wybiera Audi, jak się jest fanem B M W, to się wybiera B M W. Ale jak na przykład się jest kimś nie do końca zdecydowanym, no to myślę, że ten wybór nie jest prosty. Nie zazdroszczę go, a z drugiej strony zazdroszczę, że wybierzecie sobie taki samochód, bo to są fenomenalne auta.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.